Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, ludzie drodzy. Pan Donald, słuchajcie, okazał serce, litość, współczucie. No w nim są, widzicie, są te emocje. Ja ostatnio, w was nie ma nic zupełnie. To bydłem jesteście tam, tylko zdolnym do tego, żeby jak robactwo harować na ten rząd, na systemowe dzieci resortowe, na celebrytów, na aktorów, podziwiać to wszystko i robić tam, zapieprzać na czerwono-czarnych i wiadomo, subsaharyjskich, na dżitków tam robić, a nie się tutaj wywyższać. Wy nie macie w ogóle serca. Gdybyście mieli takie serce jak pan Donald, to już dawno byście tam siedzieli. Gdzie oni? Nikt was tam nie wybierze. Ani do telewizji, ani do rządu, ani do parlamentu, ani do niemieckiej Brukseli, nigdzie. To sobie zdajcie sprawę. Bo pan Donald o tym decyduje, kto jest tutaj ważny, a kto jest nieważny. I z innymi, prawda, wierchuszkami tutaj pisowskimi. Może będzie jeszcze wierchuszka za niedługo konfederacka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak można zrobić karierę na ludzkiej krzywdzie i na ludzkiej tragedii? No to my wiemy, pan Donald wielokrotnie wykorzystywał przecież i powodzian. Jak to był tam zatroskany, ojejku, jak to tam, prawda, wchodził, słuchajcie, z buta do tego mieszkania zalanego, a w środku kamera była. Już czekała, żeby pokazać, jaki pan Donald jest waleczny i wielki. Ale teraz do, okazało się, że yy, wczoraj zginęła siedmioletnia dziewczynka z Polski, słuchajcie, wraz ze swoją mamą w wyniku ostrzału. Ostrzał, no to był na pewno rosyjski, słuchajcie, no bo ja już nawet nie wiem, to się stało na terytorium Ukrainy. I Donald Tusk zabrał głos w, w sprawie, w temacie tej tragedii, yy, prawda, bestialski rosyjski atak w czasie wojny rozpętanej przez Stany Zjednoczone, ażeby rękoma czerwono-czarnych wyrwać Donbas leżący w starej macierzy sowieckiej. No ale tutaj narracja jest, drodzy Państwo, inna w tej sprawie. W nocy z osiemnastego na dziewiętnastego listopada Rosja zaatakowała cywilów w Tarnopolu. Wśród ofiar tego bestialskiego ataku jest siedmioletnia obywatelka Polski, Amelia. Zginęła w nocy ze swoją mamą, przekazał wczoraj rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Maciej Wiewiór. No ja mówię, zginęła wcześniej, no ale media podają, że informacja dopiero wyciekła wczoraj do świata, bo nagle się okazało, że ktoś zrozumiał, że tam umarła Polka, więc my teraz możemy na tym zrobić pewien kapitał polityczny. Nawet sobie wyobraźcie, polscy dyplomaci pozostają w kontakcie z władzami obwodu tarnopolskiego, na terenie którego doszło do tej tragedii. No jest to wielka tragedia, no ja rozumiem, no ginie dziewczynka z mamą. No nie wiem, co tam robiła, no i po co tam pojechała w ogóle, skoro tam jest wojna. No i wiemy dobrze, że jak jest wojna, no ludzie drodzy, w Palestynie tam ile ludzi zginęło i, i co? Ci, którzy mają te lunety na tych pistoletach, prawda, się to nazywa fachowo, ci, którzy tam czają się w krzakach, przebierają się, leżą w błocie przez cały dzień, żeby tam kogoś trafić, z narodu wybranego dżitki, to sobie za cele obierały w tamtym czasie kogo? Dzieciaki.
Takie mieli zabawy. Jest nawet międzynarodowy raport właśnie ze strefy Gazy. Raport ogłoszony przez niezależnych lekarzy, którzy tam w Palestynie pomagali właśnie tym ludziom ciemiężonym przez naród wybrany. To tam dochodziło do takiej sytuacji, że słuchajcie, jest jednego dnia wszystkie dzieciaki były na przykład postrzelone tu. Następnego dnia były postrzelone tu. To nie był przypadek, drodzy państwo. To była taka zabawa właśnie tych snajperów dżitkowskich. I teraz tutaj ginie dziewczynka. No pojechała do strefy, gdzie toczy się wojna. Działania zbrojne. Nie wiadomo, co tam spada, skąd tam spada, czy to ktoś robi, czy to Putin zniszczył elektrownię Ukraińcom, jak sami stwierdzili, teraz nie mają prądu i musimy im wysłać, ale bardzo możliwe, że wskutek jakiegoś działania, jakiegoś ostrzału zginęła matka, prawda, z polskim dzieckiem Amelką. Siedem lat miała, słuchajcie. Polskie dziecko zginęła w Tarnopolu w czasie bestialskiego rosyjskiego ataku rakietowego. Nie spełni już żadnych swoich marzeń. Ta okrutna wojna musi się zakończyć, a Rosja nie może jej wygrać, bo to jest wojna także o przyszłość naszych dzieci. Widzicie, co robi teraz? Widzicie, co w jednym zdaniu zrobił? Wykorzystał teraz śmierć dziewczynki Amelki, Polki, która tam zginęła, prawda? Zabita przez ruskich. Putin nie może wygrać tej wojny, bo jak wygra, to najedzie nas tutaj i to jest też przyszłość naszych polskich dzieci, prawda? Polskie dziecko zginęła w Tarnopolu w czasie bestialskiego rosyjskiego ataku. Yy, tak. I to jest wojna także o przyszłość naszych dzieci. Widzicie, jaki zatroskany. A kiedy on się troszczył o nasze dzieci, słuchajcie? W którym miejscu on się troszczył o nasze dzieci? O polskie dzieci. Człowiek, który ma w sercu tyle pogardy w ogóle do polskości. Człowiek, który zmusił ten naród poniekąd po raz kolejny do upadłości. Przecież przy nim Polska leżała już na kolanach, pyskiem w błocie już dawno temu. Czy się troszczy o dzieci, które nie mogą w tym kraju nawet, prawda, mając tak bogaty kraj, jakim jest Polska, nie zapominajmy, bo to jest jeden z najbogatszych krajów w ogóle świata, gdyby był dobrze rządzony. Polskie dzieci nie mają nawet możliwości zrobienia tutaj operacji. Przecież ten N F Z w ogóle nie pracuje. Nawet na prosty zabieg się czeka kilkanaście miesięcy, ludzie drodzy. Na banalny zabieg w końcu ludzie umierają. Zbierają kasę na, na to, żeby matka mogła zebrać tam milion, dwa, trzy, pięć milionów w ogóle na operację i wyjeżdżając do Stanów Zjednoczonych. Czy oni się troszczą o to? Czy on ogłosił jakąkolwiek zbiórkę na dzieci, które potrzebują opieki, potrzebują pomocy? Czy pokłonił się nad losem każdego Polaka, który ciemiężony musi oddawać podatki temu systemowi? Utrzymując drugi naród, subsaharyjski, także. Przecież on to wszystko wprowadził. To rozszczelniał tą granicę, to wpuszczał, to zamykał, prawda? Tak, żeby zrobić jak najwięcej fermentów w tym kraju. I teraz wykorzystuje sytuację, prawda, śmierci małej dziewczynki, bo nas napadnie. Widzicie, Rosja i musimy dalej wspierać. Właśnie wam powiedział, co was sądzi. Musimy wspierać i za chwilę zobaczycie, tak jak król Pustkowia mówił, tu wojny nie będzie żadnej, bo to jest jedno wielkie oszustwo, ale będzie coś innego. Trump chce, żeby wojska NATO Tak, bo już cała Europa jest zmuszona do kupowania tej broni od Trumpa, od Stanów Zjednoczonych. O tym także mówiłem, ale Trump chce, żeby tam wysłać wojska na teren czerwono-czarnych. To jak będą ginąć polscy żołnierze, prawda, wasi synowie, być może wasze córki także, to co wtedy będzie? Wtedy co, pan Donald wyjdzie, jest mi bardzo przykro, ale obroniliśmy naród czerwono-czarny i pan Putin nas tutaj, prawda, już nie przyjdzie i nas nie pokona. Tutaj wszystko zostało już rozstrzygnięte. Polska jest stracona dokumentnie, ale on wykorzystuje sytuację, żeby przekazać narodowi, że teraz musimy jeszcze intensywniej wspierać, czyli jeszcze więcej nie, pieniędzy oddamy z naszych podatków już za chwilę, żeby tylko czerwono-czarni mieli, żeby sobie mogli ukraść, żeby mogli pieniądze wyprowadzić, prawda, żeby sobie zrobić jakiś interesik, jakieś łapóweczki tam przyjąć, albo wyprowadzić sto milionów dolarów, prawda, teraz tak jak ten Mindicz, który uciekł z Ukrainy przez Polskę i wyjechał do narodu wybranego, modląc się po drodze w synagodze Chabad Lubawicz. Tak to będzie wyglądało. To jest ściek medialny. To jest ściek medialny. On się nigdy w ogóle nad żadnym Polakiem nie zlitował. On tego Polaka będzie tępił po prostu kompletnie. Tutaj, no ja mówię, to jest wielka tragedia. Ginie małe dziecko. Nigdy nie jestem, yy, drodzy Państwo, nigdy nie będę w stanie przyjąć założenia w jakimkolwiek konflikcie, czy to, nie wiem, czy to są dzieci takie, czy to są dzieci takie, czy to z tego kraju, czy z innego. Dzieci to jest świętość w ogóle. Świętość, która pada bardzo często ofiarą jakichś autorytarnych systemów, prawda, yy, idiokratycznej głupoty, jakiejś indoktrynacji, jakiejś sieczki takiej, prawda. Należy wyhodować człowieka, żeby należał do partii, żeby był za partią. Jak oni odejdą, to zaraz po nas przyjdą następni, którzy będą wierzyli, będą walczyli w słusznej sprawie. Ale to jest dopiero granda, słuchajcie, zrobić coś takiego. To jest także wojna o przyszłość naszych dzieci. Powiedział ci właśnie, że to jest nasza wojna, bo już ponieśliśmy tam ofiarę, bo matka z, yy, prawda, z córką tam pojechała. Nie wiem po co naprawdę. Nie wiem po co. E, drodzy Państwo, e, naprawdę nie mam pojęcia, jaki był powód tego, że tam na Ukrainie pojawiła się Matka Polska z dzieckiem. Zielonego pojęcia nie mam, ale jak się tylko dowiedzieli, że to było, no to już można podkręcić. Zobaczcie, tam nam zrobili to, to on nam zrobił. To teraz my weźmiemy odwet, już wysyłamy tam wszystko, już jeszcze wojska polskich żołnierzy tam wyślemy. Widzicie, jakie cwaniactwo to jest. Zobaczcie, jakie to jest zawoalowane. O Polaka, jak powiedziałem, to on się troszczyć nie będzie, a o polskie dzieci to już absolutnie. Ten kraj nie ma przyszłości przy nim. Zresztą przy wierchuszce pisowskiej także. Zero przyszłości. Teraz zobaczmy, co napisał, drodzy Państwo, Miller. piętnastego listopada minęły cztery lata od Miller, słynny komunista nasz, od tragedii w Przewodowie, gdzie ukraińska rakieta przeciwlotnicza spadła na terytorium Polski, zabijając dwóch polskich obywateli. W ostatnim wywiadzie u Rymanowskiego prezydent Duda ujawnił, że tuż po zdarzeniu Zełenski próbował skłonić go do obciążenia Rosji odpowiedzialnością jeszcze przed zakończeniem jakichkolwiek czynności. W pierwszych godzinach po wybuchu polskie M S Z wezwało rosyjskiego ambasadora, składając na jego ręce formalny protest dyplomatyczny.
Choć jak wiemy dzisiaj był to krok oparty na niepełnych informacjach i silnej presji politycznej. O co chodzi, drodzy Państwo? Ukraińcy chcieli wymusić na prezydencie Andrzeju Dudzie, żeby zrzucić winę za, tę, za, za to, że ta rakieta tu spadła, a spadła być może nie przypadkiem, bo te drony, które tu zostały przeniesione, wwiezione, wrzucone, to nie był też atak Rosji z całą pewnością. No tak, drodzy Państwo. Zresztą Miller to w, ta, w swoim czasie też powiedział, że to, był, to była robota ukraińskich służb. Więc chodziło o to, żeby sprawę, prawda, zatuszować. Formalny protest dyplomatyczny to był. Polskie śledztwo w sprawie Przewodowa zostało następnie zawieszone z powodu braku współpracy ze strony ukraińskiej. Widzicie? Brak współpracy ze strony ukraińskiej. Polska wystąpiła o pomoc prawną, ale nie otrzymała odpowiedzi na żadne z wniosków. Strona ukraińska nie przekazała wymaganych danych technicznych, logów pracy systemów obrony powietrznej, ani innych materiałów dowodowych koniecznych do ustalenia odpowiedzialności. Odwrócili się, bo to było niewygodne, żeby współpracować. Tak jak chodzi o kwestię wołyńskie, już tam nie ma niczego, już nie słyszycie, tam dwa groby zostały odkopane, to prawda, szczątki wyniesione. Powiedzieli, że tam było trzydziestu, tylko i wyłącznie, jak to w czasie wojny, w czasie konfliktu. Ale teraz donieśli tutaj M S Z-owi, prawda, polskiemu, że na Ukrainie została y, zabita, prawda, rodzina polska, matka z dzieckiem, żeby sobie mogli nadmuchać tą swoją propagandę. No tak, no skąd wiecie, jak ta sprawa wygląda? No Ukrainiec ją przekazał, no po prostu jakiś tam systemowy, resortowy dziwoląg czerwono-czarny przekazał informację, że zginęła Polka, nawet nie wiemy w jaki sposób. Co, śledztwo przeprowadzą teraz, sekcję zrobią, prawda? Widzicie, jak sprawa wygląda. A czy ktoś się pochylił w dalszym ciągu nad losem tej dwójki, która Polaków, którzy, którzy zginęli, prawda, wskutek uderzenia tej ukraińskiej rakiety? Tam sobie mieszkańcy postawili pomnik tylko i wyłącznie u siebie. I nikt już nie płacze i sprawa jest nierozwiązana, słuchajcie. Jak donosi Miller, prawda, ta sprawa jest teraz w zawieszeniu, prawda? Ona jest w zawieszeniu. Pozostaje w stanie prawnego zawieszenia. Widzicie, mamy weto marszałkowskie i mamy prawne zawieszenie, bo Ukraińcom nie zależy na tym, żeby te informacje na powierzchnię wychodziły, a przekażą takie informacje, na których im zależy. Bo dzięki temu tam giną Polacy na Ukrainie. Ludzie drodzy, dawajcie jeszcze więcej sprzętu, hajsu, gotówki, dawajcie mieszkania, prąd na zimę. No i chodźcie też walczyć za krzywdę, prawda, waszych rodaków, którzy tam zginęli z rąk jakiejś rakiety, bo oni przekazali informację. Taką oficjalną. Ja nie twierdzę, że tak nie było, że wskutek uderzenia rosyjskiego zginęła matka z dzieckiem. Ja wcale tak nie twierdzę. To jest wielka tragedia. To jest wielka tragedia także dla mnie. Tylko ja na te sprawy potrafię spojrzeć w sposób właściwy, a nie wykorzystywać tego w tej cwaniackiej polityce rządu, czy to koalicji, czy wierchuszki pisowskiej. Nie zapominajcie, że to wierchuszka pisowska tak intensywnie wspierała naród czerwono-czarny łącznie z tym Andrzejem Dudą, że to jest wręcz aż obrzydliwe, ale zaraz po nich pojawiła się koalicja trzynastego grudnia, która robi dokładnie to samo. Więc jest to wielka tragedia, a jednocześnie wielki skandal, drodzy Państwo. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia, to tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!